Clean is good, sanitized is better.
Jestem Rafał Drabik, mam 19 lat. Jestem napastnikiem, dokładnie środkowym. Moja przygoda zaczęła się tak, że mój tata zabrał mnie tutaj w Tychach na lodowisko.
Mam 18 lat, gram na ataku, na skrzydłach, lewym albo prawym. Przygodę z hokejem zacząłem w wieku gdzieś 6-5 lat, tak mi się wydaje. Na pierwszy trening poszedłem z tatą i tak to się zaczęło.
Rafał Drabik jest wychowankiem MOSM Tychy i określany jest mianem jednego z najzdolniejszych młodzieżowców w kraju. Na swoim koncie ma już występy w młodzieżowych kadrach Polski, a w grudniu zadebiutował w pierwszej drużynie GKS-u Tychy. W sumie w barwach mistrzów Polski rozegrał 4 spotkania. Z orzełkiem na piersi zdobył złoty medal Mistrzostw Świata do lat 18 dywizji 2A w Sosnowcu.
Myślę, że to był bardzo dobry sezon. Udało mi się zadebiutować tutaj w GKS-ie Tychy. To było bardzo duży taki wyczyn moim zdaniem. Bardzo się z tego cieszę.
Drabik w poprzednim sezonie błyszczał, imponował formą na zapleczu Tauron Hokej Ligi w barwach SMS 1 Katowice. Rozegrał 27 spotkań, zdobył w nich 26 bramek i zanotował 28 asyst. Drabik został wybrany najlepszym napastnikiem Mistrzostw Polski Juniorów. W maju podczas Tyskiej Gali Sportu otrzymał nagrodę w kategorii Młodzieżowiec.
Grałem w szkole Mistrzostwa Sportowego w Katowicach. Też tam miałem bardzo dobry sezon. W Tychach, w CLJ udało nam się zdobyć złoty medal, więc to był bardzo udany sezon.
Bardzo udany sezon ma za sobą również kolejny z młodych zawodników. 18-letni Jakub Janik zwieńczył go spektakularnymi występami w reprezentacji Polski do lat 18 podczas Mistrzostw Świata. Jakub został wybrany MVP naszej kadry, znacząco przyczyniając się do awansu do dywizji 1A. To jednak nie koniec jego sukcesów. Był również najlepszym strzelcem i najlepiej punktującym zawodnikiem swojej drużyny, a także zdobył tytuł MVP Mistrzostw Polski Juniorów, prowadząc swój zespół MOSM Tychy do tytułu Mistrza Kraju.
Określałbym go jako bardzo udany. W lidze wygraliśmy mistrzostwo w CLJ. Zdobyłem też jakąś nagrodę indywidualną. A kadrowe super, zdobyliśmy mistrzostwo świata, awans do dywizji wyżej. No i zaliczam ten sezon do najlepszych jak na razie.
Teraz młodzi zawodnicy podpisali swoje pierwsze profesjonalne kontrakty.
Bardzo się z tego cieszę, zawsze to był cel, jakby od małego się przychodziło tu na mecze i chciało się być w tej drużynie. Dowiedziałem się o tym kontrakcie w okresie letnim, przygotowaniach. Pan Jarek do mnie zadzwonił, żebym się spotkał. No i tak to wyszło.
Dowiedziałem się na przełomie maja, czerwca. Już trenowałem na sucho z kolegami i to jest Motywacja, żeby do dalszej pracy moim zdaniem, a nie, że już odpuszczam.
Utalentowani hokeiści od kilku miesięcy przygotowują się z zespołem do startu sezonu i stawiają przed sobą ambitne cele.
Grać jak najwięcej meczy, strzelić jak najwięcej bramek, pomóc drużynie w jak największym stopniu, no i wygrać co się da.
Dostać jak najwięcej minut i je jak najlepiej wykorzystać.